Cześć, oglądacie Filmożerców. Z tej strony Krystian i dzisiaj ponownie mam do zaprezentowania nowości od wydawnictwa Lost in Time. Pierwsza z nich to Wojny Lucasa, czyli komiksowa wersja wydarzeń, do jakich doszło za kulisami Gwiezdnych Wojen, które dziś znamy pod tytułem Nowa Nadzieja. Nawet nie będąc fanem tego filmu, trudno nie zauważyć wpływu, jaki dzieło George'a Lucasa miało na całą kinematografię. Lucas dwukrotnie przyczynił się do rewolucji w świecie filmu i nic dziwnego, że co jakiś czas powstaje kolejna publikacja na temat jego życia, jego twórczości i wszystkiego co wokół. Szkoda tylko, że większość z nich skupiona jest wokół oryginalnej trylogii, a zwłaszcza wokół epizodu czwartego. Kulisy produkcji Mrocznego Widma i w ogóle prequeli są równie ciekawą opowieścią i dobrze by było, gdyby one też zyskały nieco więcej uwagi. Ciekawi mnie, jak tym razem twórcy podeszli do Lucasa, jaki obraz wyłoni nam się z tego komiksu. Na pewno zaskakuje format. Jest to komiks niewielki, malutki można powiedzieć. Przed nagraniem zestawiłem go z Parkerem, mowa o pierwszym wydaniu. Jest nawet mniejszy od niego. Okej, widzę, że zaczynamy od początku, czyli od wypadku, który na zawsze odmienił życie George'a Lucasa. Okej, widzę Coppolę, widzę wytwórnię Zoetrope. Jak na stosunkowo niewielką objętość, póki co wszystko zapowiada się w miarę wiernie. O! Bardzo ładnie rysownikowi udało się oddać wygląd poszczególnych postaci. Nie mam tu nawet na myśli tego, że bardzo łatwo rozpoznać Lucasa czy, czy Coppolę, ale nawet widoczny tutaj Alan Ladd junior jest bardzo dobrze rozpoznawalny. No, od strony graficznej jest lepiej niż mogłoby być. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak pięknie ta kreska mimo swojej prostoty sprawia, że łatwo rozpoznać poszczególne osoby. Muszę przyznać, że po tak szybkim przekartkowaniu jestem pod ogromnym wrażeniem i już nie mogę doczekać się lektury.
Pora na kolejną pozycję, jest nią Miasto latarni. Jak widzicie, po raz kolejny tutaj nie mamy do czynienia z typowym formatem, do jakiego przyzwyczaiło nas Lost in Time. Jest to typowy format amerykański. Nie dziwi, w końcu to komiks od Boom Studios, chociaż na grzbiecie nie uświadczymy informacji na ten temat. Nie wiem jak was, ale przeglądając poszczególne plansze, mam poczucie osaczenia przez miasto, przez jego mieszkańców. Ciekaw jestem, czy to jest zasługa rysownika, czy może będzie wynikać to również z treści komiksu. Okej, mamy galerię okładek, przybliżenie świata. O, to, to jest dla mnie ważna informacja, skoro takie przybliżenie świata mamy w ramach dodatków, to być może tutaj zaoszczędzono nam jakiejś topornej ekspozycji, na co bardzo liczę. Jestem zaciekawiony i, i tak samo jak w przypadku Wojen Lucasa już nie mogę się doczekać lektury. Recenzje już niedługo pojawią się na stronie Filmożerców. Dajcie znać w komentarzach, która z pozycji szczególnie Was zainteresowała, a może obie wzbudziły w Was zaciekawienie. Podzielcie się swoją opinią. Na ten moment dziękuję Wam za uwagę, a wydawnictwu Lost in Time za dostarczenie egzemplarzy recenzenckich. Cześć!